Kinia, wystawiasz i zawi do mnie. Czyli cały czas wsteczna piła jest. Jeżeli jedziecie w lewą stronę na jedną piłkę cioci. A my jedziemy w prawą stronę na, na jedną piłkę.
Dziś pojawiły się w Koninie kolejne dwie dziewczyny, które marzą o tym, aby zagrać w drużynie z Konina. No trudno ocenić po połowie treningu, czy to będą zawodniczki, które wkomponują nam się w zespół, czy będą wzmocnieniem, trudno powiedzieć.
Actually, I guess the funny thing is, is that with the two of us together, we kinda cover the whole field because she does all the left and I've pretty much done everything on the right. Um, I've played defending, my position is defending center midfield, but uh, for the Croatian national team, I've played center back, a little bit of left back, and also right back. In this moment now, I've come here to train and see if maybe this is the next step.
Since they're playing the UEFA Champions League, it's a higher competition than back home, and I'm always looking for new, bigger challenges. Yeah.
Na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni z Pauliny Dudek. No, okazało się, że dziewczyna świetnie wkomponowała się w zespół, że ma znakomity kontakt z pozostałymi zawodniczkami z drużyny, że naprawdę umie, pomimo swojego bardzo młodego wieku, naprawdę umie bardzo dużo.
Przyszłam tutaj właśnie z myślą, żeby się jak najlepiej, jak najszybciej rozwinąć. No mam nadzieję, że wniosę do, do drużyny jak najwięcej i w przyszłości to jakoś zaowocuje może kolejnym mistrzem Polski.
Jeżeli nic się nie wydarzy, typu kontuzja czy coś podobnego, to myślę, że, że mamy takie same szanse jak mistrz Finlandii, czy mistrz Macedonii, czy mistrz Bośni. Są cztery drużyny i każdy ma dwadzieścia pięć procent szans na to, żeby, żeby awansować do rundy pucharowej, czyli do jednej szesnastej Ligi Mistrzyń. No, na pewno skóry nie sprzedamy, będziemy walczyć. Wydaje nam się, że y, przygotowania idą w dobrym kierunku.